W tej świętej ciszy poranka, gdy światło delikatnie wkrada się do naszych domów, a zgiełk dnia jeszcze nie rozpoczął swojego natarcia, stajemy przed Tobą, Maryjo, nauczycielko modlitwy. Przychodzimy nie jako mistrzowie duchowości, ale jako uczniowie, często znużeni, z sercami obciążonymi i duszami, które zdają się drzemać w duchowym letargu. Tak jak prorok musiał budzić swój lud, tak i my potrzebujemy przebudzenia. Nasze dusze, uwikłane w codzienne troski, tak łatwo zapominają o tym, co najważniejsze. Zapominają o wdzięczności, o uwielbieniu, o żywej relacji z Bogiem, który jest źródłem naszego istnienia. W tym porannym milczeniu, które Ty tak bardzo umiłowałaś, pragniemy wsłuchać się w dialog, który toczy się w głębi nas samych. Król Dawid, człowiek wielkich namiętności i głębokiej wiary, w samotności chwytał swoją duszę i wołał do niej: Błogosław duszo moja Pana. Był to akt duchowej woli, świadoma decyzja, by nie poddawać się apatii, by nie pozwolić, aby serce stało się nieczułe. To wołanie jest i naszym wołaniem. Ale jakże często nasz głos jest słaby, a dusza nieposłuszna. Dlatego zwracamy się do Ciebie, Maryjo, Gwiazdo Poranna, która swoim blaskiem rozpraszasz mroki naszej duchowej nocy. Jesteś dla nas wzorem tego, jak prowadzić dialog z własną duszą, jak nieustannie kierować ją ku Bogu. Twoje życie było jednym, nieprzerwanym hymnem uwielbienia. Ty nie musiałaś zmuszać swojej duszy do błogosławienia Pana, ponieważ cała Twoja istota była zanurzona w Jego miłości. Prosimy Cię, wejdź w ciszę naszych serc. Pomóż nam nazwać po imieniu to, co usypia naszą duszę: zniechęcenie, rutynę, lęk, grzech, rozproszenie. Niech Twoja obecność będzie jak delikatny dotyk, który budzi nas z tego snu. Pragniemy, abyś to Ty, Matko, poprowadziła nas w tym poranku do spotkania z Twoim Synem. Chcemy nauczyć się od Ciebie, jak oddawać Mu chwałę nie tylko słowami, ale całym życiem, każdą myślą, każdym uczuciem. Chcemy, aby nasza modlitwa nie była tylko pustym rytuałem, ale autentycznym spotkaniem serca z sercem. W Twoim prowadzeniu odnajdujemy bezpieczeństwo. W Twoim świetle widzimy drogę. W Twojej ciszy słyszymy głos Boga. Otwórz nasze serca, Maryjo, na tę poranną łaskę przebudzenia, abyśmy mogli z odnowioną siłą i radością dołączyć do Ciebie w wiecznym hymnie chwały. Błogosław, duszo moja Pana, i wszystko, co jest we mnie, święte imię Jego.
Twoje życie, Maryjo, jest najdoskonalszą interpretacją słów psalmisty. Jesteś żywym psalmem uwielbienia, pieśnią chwały wyśpiewaną nie tylko ustami, ale każdym czynem, każdym oddechem, każdym uderzeniem Twojego niepokalanego serca. Kiedy my zmagamy się, by wznieść nasze serca ku Bogu, Ty pokazujesz nam, czym jest uwielbienie totalne, bezwarunkowe, które przenika całą istotę. Twoja odpowiedź na Boże wezwanie, Twoje tak wypowiedziane w Nazarecie, nie było jednorazowym aktem, ale stałym stanem Twojej duszy. To był początek Twojego Magnificat, pieśni, która stała się sercem Twojej duchowości. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, moim Zbawcy. W tych słowach zawarta jest cała tajemnica Twojej świętości. Nie skupiasz się na sobie, na zaszczycie, który cię spotkał, ale całą uwagę kierujesz na Boga. Twoja dusza Go wielbi, czyni Go wielkim w swoim życiu, oddaje Mu całą przestrzeń. To jest dla nas fundamentalna lekcja. Nasze problemy często wydają nam się wielkie, ponieważ nasze ja zajmuje centralne miejsce. Ty uczysz nas odwrócenia perspektywy. Kiedy Bóg staje się wielki w naszym życiu, nasze problemy maleją, nabierają właściwych proporcji. Wschód słońca, symbol Twojego Syna, rozprasza ciemności naszych wyolbrzymionych lęków. Ty, Jutrzenko, przygotowujesz nas na to światło, ucząc nas pokory. Dawid, by uwielbiać, musiał przypominać swojej duszy o dobrodziejstwach Boga. Ty, Maryjo, żyłaś w stałej pamięci o Jego miłosierdziu. Twój Magnifikat jest właśnie takim aktem pamięci. Wejrzał na uniżenie służebnicy swojej, wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie. Ujął się za sługą swoim, Izraelem, pomny na miłosierdzie swoje. Pamięć o wierności Boga jest fundamentem prawdziwego uwielbienia. Ty uczysz nas, byśmy nie pozwolili, aby ból, cierpienie czy codzienna krzątanina wymazały z naszej pamięci to wszystko, co Bóg dla nas uczynił. A co najważniejsze, Twoje uwielbienie nie było zarezerwowane tylko na chwilę radości. Twoje życie było naznaczone mieczem boleści zapowiedzianym przez Symeona. Znałaś lęk ucieczki do Egiptu, ból poszukiwania zagubionego syna, a w końcu stanęłaś w milczeniu pod krzyżem.
I właśnie tam, w największej ciemności ludzkiej historii, Twoje uwielbienie osiągnęło swój szczyt. Nie było to uwielbienie wyrażone w słowach, ale w postawie bezgranicznego zaufania, w cichym tak powtórzonym w sercu na Golgocie. Stałaś tam, błogosławiąc Pana nie za to, co dawał, ale za to, kim był, nawet gdy Jego wola była niezrozumiała i rozdzierająca serce. To jest najtrudniejsza lekcja, jakiej nam udzielasz. Błogosławić Pana, nawet wtedy, gdy boli. Uczysz nas, że prawdziwa wiara nie jest ucieczką od cierpienia, ale odnajdywaniem sensu w cierpieniu przeżywanym z Chrystusem. Twoja obecność pod krzyżem jest dla nas wiecznym przypomnieniem, że Bóg jest godzien chwały nie tylko na górze Tabor, ale i na Kalwarii. Jesteś naszą przewodniczką w dolinach ciemności, strażniczką naszej nadziei, gdy wszystko wokół zdaje się walić. Pokazujesz nam, że zjednoczenie z Twoim Synem w Jego męce jest drogą do udziału w Jego zmartwychwstaniu. Twoje życie jest dowodem, że dusza, która prawdziwie kocha, potrafi znaleźć powód do uwielbienia w każdej sytuacji, bo wie, że Bóg nigdy nie opuszcza i że Jego miłość jest silniejsza niż śmierć. Matko pięknej miłości, nauczycielko uwielbienia, przychodzę do Ciebie w tym poranku jako Twoje dziecko, które pragnie się uczyć. Moje serce jest często ociężałe, a moja dusza rozproszona. Tak bardzo chcę błogosławić Pana, ale moje własne siły są niewystarczające. Dlatego z całą ufnością oddaję się w Twoje matczyne ręce. W Twoje ręce składam moją słabą wolę i moją niestałość w modlitwie. Proszę, weź je i ofiaruj swojemu Synowi. Naucz mnie, Matko, tej determinacji, z jaką król Dawid wołał do swojej duszy. Naucz mnie budzić moje serce z letargu i świadomie wybierać uwielbienie, nawet wtedy, gdy niczego nie czuję. W Twoje ręce składam mój ból i moje cierpienie. Te wszystkie chwile, kiedy pytam, dlaczego, kiedy czuję się opuszczony, kiedy krzyż wydaje się zbyt ciężki. Ty, która stałaś pod krzyżem w milczeniu i zaufaniu, naucz mnie trwać. Naucz mnie łączyć moje cierpienia z męką Twojego Syna. Naucz mnie wierzyć, że nawet w najgłębszej ciemności Bóg jest obecny i działa. W Twoje niepokalane serce wkładam moją niezdolność do przebaczenia, zarówno innym, jak i sobie. Proszę, prowadź mnie do Jezusa, który odpuszcza wszystkie moje winy. Naucz mnie przyjmować Jego miłosierdzie bezgranicznie, tak jak Ty je przyjęłaś. Wyproś mi łaskę serca, które potrafi przebaczyć, aby nic nie blokowało we mnie strumienia Bożej miłości.
W Twoje ręce składam wszystkie moje choroby i dolegliwości, zarówno duszy, jak i ciała. Ty jesteś uzdrowieniem chorych. Proszę, przedstaw moje rany boskiemu lekarzowi. Niech Jego uzdrawiająca moc dotknie każdego miejsca, które potrzebuje uleczenia. A jeśli Jego wolą jest, abym niosł ten krzyż, wyproś mi siłę do mężnego znoszenia go w zjednoczeniu z Nim. W Twoje ręce składam moją przeszłość z jej grzechami i błędami, które wciąż mnie dręczą. Ty jesteś ucieczką grzeszników. Proszę, otul mnie płaszczem swojej opieki i przypomnij mi, że w Twoim Synu jestem nowym stworzeniem. Naucz mnie nie oglądać się wstecz z rozpaczą, ale patrzeć w przyszłość z nadzieją, ufając w Jego odkupieńczą miłość. W Twoje ręce składam moją teraźniejszość z jej obowiązkami, relacjami i wyzwaniami. Proszę, bądź obecna w każdej mojej myśli, słowie i czynie. Naucz mnie dostrzegać małe, codzienne dobrodziejstwa i za wszystko dziękować. Niech moja praca, mój odpoczynek, moje spotkania z ludźmi, wszystko to będzie na większą chwałę Boga. W Twoje ręce składam moją przyszłość z jej niepewnością i moimi lękami. Ty, Matko Dobrej Rady, prowadź mnie, rozjaśniaj moje ścieżki, pomagaj podejmować dobre decyzje. Ufam, że cokolwiek mnie czeka, Ty będziesz przy mnie. Proszę Cię, Matko, za moją rodzinę. W Twoje ręce składam mojego męża, moją żonę, moje dzieci, moich rodziców. Otocz ich swoją opieką, broń przed złem, wypraszaj im potrzebne łaski. Niech w naszym domu panuje miłość, zgoda i pokój na wzór świętej rodziny. Proszę Cię za Kościół, za Ojca Świętego, za kapłanów i osoby konsekrowane. Bądź ich siłą i obroną. Proszę Cię za moją ojczyznę i za cały świat, zwłaszcza za miejsca, gdzie toczą się wojny i panuje nienawiść. Królowo pokoju, uproś pokój dla świata. Przyjmij, o Matko, ten akt oddania. Naucz mię duszę każdego dnia na nowo
Błogosławić Pana i nie zapominać o żadnym z Jego dobrodziejstw. Niech moje życie, zjednoczone z Twoim, stanie się nieustannym magnifikat ku czci Trójcy Przenajświętszej. Dziękuję Ci, Matko, za to, że jesteś moją nauczycielką i przewodniczką na drogach wiary. Dziękuję, że wlewasz w moje serce pokój i uczysz je języka uwielbienia, nawet pośród prób.
Pozostaję w Twojej obecności, otulony Twoją matczyną miłością, z sercem, które pragnie naśladować Twoje. Zobowiązuję się dziś, z Twoją pomocą, pielęgnować w sobie ducha wdzięczności. W chwilach trudnych, zamiast poddawać się narzekaniu, będę starał się przypomnieć sobie chociaż jedno dobrodziejstwo, za które mogę podziękować. Niech każdy mój oddech, każda praca, każda chwila ciszy będzie cichym szeptem mojego serca. Wielbi dusza moja Pana. Chcę, aby całe moje życie, podobnie jak Twoje, stało się pieśnią chwały dla Niego. Uciekam się pod Twoją przemożną obronę, powierzając Ci ten dzień i całe moje życie, słowami modlitwy,
którą Kościół od wieków zanosi do Ciebie z ufnością. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Radzicielko. Naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać, Panno chwalebna i błogosławiona. O Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza. Z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Amen.